Teraz tutaj przez przypadek zauważyłem i wam pokażę od razu bardzo ciekawą rzecz. Eee, czop królewski e, jest tutaj na talerzu obrotowym, który tu ma klin, i kiedy czop królewski zapina się w siodło, ten klin zostaje zablokowany w siodle tutaj w tej, w takiej podkowie i wtedy cały ten talerz poprzez układ mechanizmów doprowadza do tego, że skręcają się tylne osie. Przez to, że tutaj ten klin blokuje się w siodle, cały ten tutaj talerz obrotowy się skręca podczas zakręcania, a to powoduje poprzez hydrauliczne mechanizmy, że tylne osie się ustawiają. No, także przez przypadek mieliście okazję zobaczyć bardzo ciekawą, interesującą rzecz. To jest, no mówię, to jest naczepa ponadgabarytowa, niskopodwoziowa. Laweta taka wielka, ze skrętnymi osiami, które są kierowane właśnie tym talerzem skrętnym. No ogólnie bardzo ładne auto, sześćset konny, F H szesnaście, bardzo ładne.